Składa się na to właściwie kilka pozytywnych czynników. Przede wszystkim sytuacja na giełdzie jest pozytywna. Wpływ na to mają głównie niskie stopy procentowe, a także duże i udane oferty publiczne na warszawskiej giełdzie. Dodatkowo my rośniemy bardzo dynamicznie, zaczęliśmy być już rentownym biznesem i uważamy, że właściwie jest to odpowiedni moment, aby właśnie teraz zadebiutować na warszawskim parkiecie. Stanowi to element strategii naszego rozwoju, a wejście na giełdę też wiąże się z emisją akcji i środki z niej chcemy przeznaczyć na dalszy rozwój spółki. Emisja jest przeznaczona zarówno dla inwestorów instytucjonalnych, jak i inwestorów prywatnych. W wyniku emisji akcji chcemy pozyskać 65 milionów złotych i przeznaczyć w 100% na rozwój spółki. No przede wszystkim chcemy rozszerzyć naszą ofertę produktową i na to przeznaczyć około 25 milionów złotych z emisji. Zależy nam zarówno na powiększeniu oferty marek obecnych już w naszym portfolio, jak i na pozyskaniu do współpracy nowych marek. Na koniec czerwca tego roku nasza oferta liczyła około 80 tysięcy produktów z ponad 350 marek, ale no, oczywiście te parametry są bardzo dynamiczne i właściwie każdego dnia się zmieniają. Docelowo chcielibyśmy oferować klientom 150 tysięcy produktów z 500 marek. Z doświadczenia wiemy, <clears throat> że poszerzenie i pogłębienie oferty produktowej pozytywnie wpływa na wzrosty sprzedaży i też na poprawę konwersji. Część kapitału z emisji chcemy też przeznaczyć na wydatki marketingowe związane głównie z działaniami sfokusowanymi na zwiększenie rozpoznawalności i świadomości marki Answear oraz na rozwój naszych nowych rynków. Około 5 milionów złotych chcemy przeznaczyć zainwestować właściwie w rozwój marki własnej, a kolejne 5 na rozwój naszej infrastruktury IT i logistycznej. No i tu spodziewamy się, że właśnie jakby te kierunki, te działania spowodują, będą miały pozytywny wpływ na przychody naszej spółki w kolejnych okresach.
Głównym akcjonariuszem Answear.com jest fundusz Forum X powiązany z prezesem Krzysztofem Bajołkiem. Akcjonariusze podpisali umowę typu lock-up, w której zobowiązali się do niezbywania akcji Answear.com przez okres 12 miesięcy od transakcji. Chcemy się skupić na regionie Europy Środkowo-Wschodniej, głównie dlatego, że lata doświadczenia w branży powodują, że bardzo dobrze znamy i gusta, preferencje klientów z tego regionu, a dodatkowo nadal są tam kraje rozwijające się, z bogacącymi się społeczeństwami. Jeśli przeanalizujemy poziom penetracji sprzedaży online w tym regionie, to jest on ciągle na dużo niższym poziomie w porównaniu do krajów Europy Zachodniej. Przykładowo Bułgaria ma ten wskaźnik penetracji sprzedaży online do całkowitej sprzedaży detalicznej na poziomie nieco ponad 1%, podczas kiedy Wielka Brytania, która jest zupełnie po drugiej stronie skali, można powiedzieć, ma ten wskaźnik blisko 20%. Więc ta różnica jest naprawdę bardzo duża. I stąd też widzimy i uważamy, że rynek e-commerce w regionie Europy Środkowo-Wschodniej ma zdecydowanie większą perspektywę wzrostu. Stąd też taka właśnie strategia Answear.com. Przede wszystkim, tak jak już wcześniej zresztą to powiedziałam, doskonale znamy klienta z obszaru Europy Centralno-Wschodniej. Starannie selekcjonujemy i dopasowujemy ofertę z różnych poziomów cenowych do oczekiwań klienta. Naszym dużym atutem jest doskonały serwis i szybka dostawa. W Polsce ponad 90% zamówień dostarczamy do klienta w ciągu właściwie już następnego dnia po złożeniu zamówienia, dnia roboczego, a w największych miastach oferujemy dostawę nawet tego samego dnia. Na pozostałych naszych rynkach, jeśli chodzi o czas dostawy, to również jesteśmy bardzo reaktywni. Przykładowo w Czechach, w Słowacji, na Węgrzech ten czas dostawy to 1, maksymalnie 2 dni robocze. No tutaj zwłaszcza ta konkurencja, można powiedzieć, zachodnioeuropejska, te czasy dostawy ma zdecydowanie dłuższe. Posiadamy również markę własną z 6000 produktów w ofercie i praktycznie codziennie oferujemy nowe modele zgodne z najnowszymi trendami. Marka własna jest dostępna tylko na naszej platformie i to pozwala nam taniej pozyskiwać klientów, a także generować wyższe marże w stosunku do marek obcych. Dodatkowo to, co jest takim ciekawym, można powiedzieć, programem, to oferujemy klientom unikalny program lojalnościowy Answear Club, w ramach którego 10% wartości wszystkich zakupów każdego klienta zapisanego do tego klubu odkłada się na specjalnym koncie w postaci punktów klubowych. I punkty te mogą być wymieniane na zniżki w wysokości nawet do 50% przy kolejnej transakcji klubowicza. Tak podsumowując, to Answear.com chce być liderem fashion online właśnie w Europie Środkowo-Wschodniej w segmencie młodego, lifestyle'owego klienta. Chcemy być marką znaną, lubianą i rozpoznawalną, a szukając takich benchmarków rynkowych, to możemy powiedzieć, że chcemy być takim ASOS-em w Europie Środkowo-Wschodniej. Ten rok faktycznie był bardzo dynamiczny i w zasadzie chyba nikt nie spodziewał się takiego obrotu sprawy jeszcze na początku tego roku. No, możemy powiedzieć, że po tych trzech kwartałach wypracowaliśmy ponad 263 miliony przychodów i przeszło 18 milionów EBITDA, która wzrosła trzykrotnie rok do roku. Nasze założenie na ten rok to była poprawa faktycznie rentowności, efektywności naszej operacyjnej. I patrząc na te wyniki, możemy powiedzieć, że jesteśmy z tego wyniku zadowoleni. Co ciekawe, jeśli chodzi o czwarty kwartał, no bo on właściwie już się kończy, można powiedzieć, który jest okresem żniw w naszej branży, to spodziewamy się również dobrych wyników. W listopadzie nasza sprzedaż online wzrosła rok do roku ponad 60%. Dlatego mogę powiedzieć, że z optymizmem oczekujemy końca roku.